Nowe R trzy nie ma sensu. Dwie kamery bez jednocalowej matrycy? Nie warto. Tak twierdziło wiele osób zaraz po premierze tego drona. Ja, po przetestowaniu, mam jednak trochę inne zdanie. Sprzęt do nagrań dostałem od D J I Polska, za co bardzo dziękuję, a jeśli chcielibyście kupić tego drona, to link do sklepu D J I Ars zostawiam w opisie do tego filmu. Do testów otrzymałem zestaw Fly More Combo z kontrolerem R C dwa. W zestawie otrzymujemy drona, kontroler, trzy baterie, hub do ładowania, zapasowe śmigła, przewód do ładowania i torbę. Niestety w zestawie nie mamy ładowarki i jest to lekki kłopot, ponieważ D J I do ładowania tych akumulatorów rekomenduje ładowarkę sześćdziesięciopięciowatową lub mocniejszą. Właśnie z ładowarką sześćdziesięciopięciowatową jeden akumulator ładuje się około osiemdziesiąt minut, z ładowarką stuwatową jest to około sześćdziesiąt minut. Przejdźmy zatem do specyfikacji drona. Waga siedemset dwadzieścia gramów, więc mamy więcej obostrzeń aniżeli przy miniaczach. Czas lotu producent podaje czterdzieści sześć minut, ale realnie jest to około czterdzieści do czterdziestu jeden minut. Czujniki omijania przeszkód trzysta sześćdziesiąt stopni, a co za tym idzie A P A S pięć zero, więc spokojnie możemy wlecieć tym dronem w las i powinien się nie rozbić. Dzięki czujnikom jest też opcja inteligentnego powrotu do domu, tak żeby dron nie wleciał w żaden budynek oraz inne przeszkody, które może napotkać na trasie powrotu. Dobry zasięg do dwudziestu kilometrów gwarantuje nowy system O cztery, czyli OcuSync cztery, ale jak wiecie, nie chodzi o jak najdalszy zasięg, bo zwykle latamy w zasięgu wzroku, a chodzi o stabilność połączenia i tutaj w mieście nie mam zastrzeżeń. Odporność na wiatr dwanaście metrów na sekundę, jest to ponad czterdzieści trzy kilometry na godzinę, więc to jest bardzo silny wiatr i ten dron bez problemu wytrzymuje taką prędkość. No i teraz troszkę o kamerze, a raczej kamerach. Zarówno jedna, jak i druga posiada matrycę jeden i jedna trzecia cala, która może robić zdjęcia czterdzieści osiem megapikseli oraz dwanaście megapikseli. Zapewne zastosowano tutaj quad pixel, czy jakoś tak, czyli łączenie czterech pikseli w jeden, co daje nam jaśniejsze zdjęcia. Faktycznie, gdy zapisujemy zdjęcia w czterdziestu ośmiu megapikselach, to trwa to troszkę dłużej, ale zdjęcia rzeczywiście są bogatsze w szczegóły. Minusem jest jednak to, że przełączanie się pomiędzy dwanaście a czterdzieści osiem megapikseli nie jest tak jak wcześniej w tym szybkim trybie wybierania kamery, tylko musimy wejść w te bardziej zaawansowane ustawienia drona i tam przełączamy tryb wykonywania zdjęć. Co do jasności, o której przed chwilą wspomniałem, to tutaj mamy, pamiętajcie, dwa obiektywy, dwadzieścia cztery milimetry oraz siedemdziesiąt. Obiektyw dwadzieścia cztery milimetry ma światło przysłonę f jeden siedem. Im mniejsza wartość, tym większy otwór i więcej światła pada na matrycę aparatu. Dzięki temu zdjęcia oraz filmy w gorszych warunkach oświetleniowych, czyli wieczorem albo w nocy, będą jaśniejsze oraz będą miały więcej szczegółów, a także mniej szumu. Druga kamera, czyli ta z obiektywem siedemdziesiąt milimetrów, Ma światło dwa przecinek osiem, co niestety jest gorszym wynikiem, ale mimo wszystko dalej zdjęcia i nagrania dobrze wyglądają nawet po zmroku. Co do nagrywania mamy tutaj cztery K, dwa przecinek siedem K oraz Full H D. Z tym, że dwa przecinek siedem K to nagrywanie w pionie. Ten dron nie przestawia kamery tak jak w wersji Mini trzy albo Mini cztery, tylko kropuje matrycę i nagrywamy filmy pionowe w dwa przecinek siedem K. Maksymalnie nagramy tym dronem w stu klatkach oraz mamy trzy tryby kolorystyczne. Normal, D-Log M oraz D-Log H L G. Normal, czyli normalny tryb, D-Log M to jest profil płaski, który świetnie nadaje się do postprodukcji, D-Log H L G to profil bogaty w kolory, który nie wymaga aż tak dużej ingerencji w te kolory w postprodukcji. No i filmy możemy zapisywać w formacie H dwa sześć cztery oraz H dwa sześć pięć, a jak już o formatach, to zdjęcia możemy zapisywać w J P G oraz R A W. R A W tłumaczyłem w innych moich filmach, ale powtórzę dla tych, którzy nie wiedzą. To pliki, które są surowe, zapisują pełną informację z matrycy podczas robienia zdjęć i później pozwalają na większą ingerencję w zdjęcia podczas postprodukcji, na przykład w Lightroomie. Z trybów autonomicznych mamy w tym dronie Active Track, czyli śledzenie pięć zero, które działa już o wiele lepiej i możemy dokładnie ustawić, w jakiej pozycji dron ma za nami podążać. Dodatkowo to śledzenie działa w końcu w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, więc dla osób, które nagrywają większe ilości klatek i chcą sobie ułatwić pracę, to będzie super. Mamy też tryby Quick Shot, czyli takie szybkie tryby nagrania. Mamy też tryb Master Shots, ustawiamy drona, wciskamy jeden przycisk i dron wykonuje sam sekwencję lotu, a później w aplikacji możemy zmontować to w jeden gotowy film. Są też zdjęcia panoramiczne, zdjęcia trzysta sześćdziesiąt, tryb Hyperlapse oraz nowość, czyli tryb Waypoint Flight, czyli lot po wyznaczonych punktach. Wystarczy, że wcześniej w aplikacji na mapie albo lecąc fizycznie dronem do danego punktu wyznaczymy sobie trasę lotu, możemy ją też zapisać i po wystartowaniu w tym trybie dron automatycznie przeleci po tych punktach. Jest to super rozwiązanie, ponieważ zapisując sobie taką trasę możemy ją pokonać w taki sam sposób w różnych odstępach czasu. Teraz kontroler. Ogólnie jest to następca D J I R C. W końcu dodali aktywne chłodzenie poprzez wbudowanie wentylatora wewnątrz, co jest przydatne w upalne dni. Ekran nie grzeje się na tyle, aby się ściemniał, tak jak to miało miejsce w poprzednim modelu. Jest też wejście na karty S D do nagrywania ekranu oraz system zamrażania ekranu podczas rozłączenia z dronem. Polega to na tym, że na ekranie zostaje stop klatka z tego, co kamera drona widziała ostatni raz przed rozłączeniem z kontrolerem. Oczywiście są też minusy tego kontrolera i są one takie same jak w poprzedniku i mówiłem już o nich w recenzji D J I Mini trzy Pro, więc zachęcam Was do obejrzenia tego filmu. Zatem dla kogo ten dron? Zwłaszcza że nie ma jednocalowej matrycy. Powiedzmy sobie jasno, to nie jest dron dla amatorów do rekreacyjnego latania. Do tego sprawdzą się świetnie drony z serii Mini, Mini dwa, Mini dwa S E, Mini trzy albo Mini cztery. Ten dron jest co najmniej dla początkujących profesjonalistów, którzy chcą robić lepsze zdjęcia i filmy, aby na tym zarabiać. Natomiast jeśli faktycznie potrzebujecie jednocalowej matrycy, to są do dyspozycji inne drony, jak na przykład D J I Air dwa S. Wiele osób myśli, że klienci chcą materiałów z, uwaga, Najlepszego sprzętu i z największej matrycy. Otóż nie. Klienci chcą dobrej jakości w parze z dobrymi umiejętnościami, więc jeśli za sprawą czujników trzysta sześćdziesiąt możemy wlecieć w jakieś bardziej ciasne przestrzenie i uzyskać dzięki temu ciekawsze ujęcia, no to sami sobie odpowiedzcie. Dlatego R trzy, który nie ma jednocalowej matrycy, ale ma dwie kamery z taką samą matrycą, wypluwającą świetnej jakości materiały, będzie wystarczającym wyborem dla większości nawet zaawansowanych pilotów. Jeśli macie dodatkowe pytania co do tego drona, to jak zawsze piszcie na dole w komentarzach. Z mojej strony to wszystko, dzięki za oglądanie i do następnego.